Adam i Ewa. Co dostrzegł Adam? Nad czym schylają? Czy to jest? Czym to jest? Co to? Czy dostrzegli?
Jesteśmy bardzo często przyzwyczajeni, mówimy jako odbiorcy sztuki, dzieł sztuki, do odrębnego odbioru, kontemplowania poszczególnych dzieł należących do różnych kategorii artystycznych.
Spotykamy się tutaj, żeby improwizować do wybranych obrazów. Próbujemy te obrazy przelać na warstwę dźwiękową.
Ten projekt daje bardzo dużo nam wszystkim, ponieważ otwieramy się na różne brzmienia, na nowe brzmienia.
Częścią finałową całego projektu jest koncert. Koncert przewidziany tutaj we wnętrzach Galerii Sztuki Nowoczesnej. Koncert jest pomyślany jako niezwykłe wydarzenie.
Dostrzegli to samo. Jest to! Adam i Ewa! Co dostrzegł Adam?
Improwizacja współczesna, tym bardziej w zespole, jest całkiem trudnym tematem do ugryzienia.
Nad czym schylają swe głowy?
Ten projekt pozwala rozwijać właśnie takie umiejętności.
Dostrzegli! Co to jest? Adam i Ewa! Co dostrzegł Adam? Czy to jest to? Czy to jest? Co to jest? Czym to jest? Czy dostrzegli to samo?
Dziękuję, dzień dobry. Proszę Państwa, rozpoczęliśmy tak może trochę na obudzenie od projektu, od którego miałam przyjemność rozpoczynać moją pracę w Muzeum Okręgowym imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy. Proszę Państwa, chciałabym się dzisiaj podzielić doświadczeniem związanym z budowaniem relacji i tutaj właśnie przeżyciami, doświadczeniami związanymi ze współpracą z lokalną społecznością naszego miasta. Dużo mówimy o relacjach, dużo mówimy o narracjach. Chciałabym pokazać, jak tutaj to wyglądało w Bydgoszczy w przeciągu kilku ostatnich lat. I może w tym miejscu nawiązałabym do misji naszego muzeum, która została ustanowiona przed laty. Być może w najbliższych miesiącach też będziemy nad nią się pochylać, ale cenimy sobie też mądrość naszych poprzedników, którzy taki model wypracowali. Stąd chciałabym przytoczyć słowa, które do teraz kierują również naszymi działaniami. Misją Muzeum Okręgowego imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy jest między innymi opieka nad powierzonymi dobrami dziedzictwa kultury światowej, narodowej i regionalnej, dziełami sztuki oraz zabytkami kultury materialnej i niematerialnej, a także umożliwienie ludziom kontaktu z ich wartościami. Stwarzając warunki do uczestnictwa w kulturze odbiorcom, niezależnie od ich wieku, przekonań, wykształcenia, statusu społecznego, pochodzenia, muzeum uczestniczy w procesie kształtowania świadomości historycznej i postaw estetycznych społeczeństwa oraz tworzy przestrzeń wymiany myśli naukowej z różnych dyscyplin wiedzy. W duchu współpracy i wielokulturowego dialogu buduje muzeum lokalną, narodową oraz europejską tożsamość Bydgoszczy, regionu i jego mieszkańców. Projekt muzealny Partytury, <clears throat> którego tutaj wizytówkę filmową mieli Państwo okazję zobaczyć, realizowany był w latach 2017-2018 i był to projekt edukacyjny pokazujący właśnie, w jaki sposób można połączyć muzykę z malarstwem i ukazujący zarówno różnice, jak i podobieństwa między interpretacją dźwięku i obrazu. Naszym partnerem przy realizacji tego projektu był Państwowy Zespół Szkół Muzycznych imienia Artura Rubinsteina w Bydgoszczy, a także Filharmonia Pomorska imienia Ignacego Jana Paderewskiego. We wniosku przyjęliśmy takie założenia, że jest to <clears throat> program, który ukazuje zarówno różnice właśnie, jak i podobieństwa pomiędzy interpretacją dźwięku i obrazu, a samo działanie zakłada skomponowanie przez młodzież utalentowaną muzycznie krótkich form, dla których inspiracją będą wybrane dzieła z kolekcji malarstwa polskiego XIX i XX wieku. I uczestnicy, wpatrując się w obrazy, stworzą własne kompozycje muzyczne, które przyczynią się do lepszej analizy arcydzieła malarskiego. Projekt miał na celu przede wszystkim zachęcenie młodzieży do poszukiwań własnych twórczych inspiracji, które w bezpośredniej konfrontacji z dziełami wizualnymi dadzą im szansę poszerzenia spektrum zainteresowań artystycznych. I pomysłodawczynią tego projektu była Katarzyna Gołębiewska z działu edukacji i promocji naszego muzeum. Proszę Państwa, jak to wyglądało? Otóż młodzież spotykała się w naszym <clears throat> muzeum, brała udział w wykładach, które ukazywały właśnie różne zjawiska w sztuce. Potem pod opieką kompozytora Marcina Gumieli przechodziła do własnej interpretacji, której podstawą była wrażliwość muzyczna. Stąd przez kolejne właśnie godziny młodzież za pomocą instrumentów próbowała wyrazić to, co odczuła, co przeżyła w trakcie kontaktu z dziełami z naszej galerii. Jakie to miało dla nich znaczenie? Otóż, proszę Państwa, w toku kształcenia właśnie muzycznego zwrócono uwagę na to, że młodzież ma mało szansy na improwizację. I ta sytuacja w naszym muzeum dała im szansę na doświadczenie improwizacji, a w efekcie właśnie po kolejnych spotkaniach została nagrana płyta, którą później również na tej płycie znalazło się 7 utworów, ponieważ wybrano 7 obrazów zarówno z galerii naszego muzeum, jak i z depozytu Filharmonii imienia Ignacego Jana Paderewskiego. I proszę Państwa, i przewodnikami w czasie koncertu finałowego, a także Nocy Muzeów była młodzież, która przechodząc od obrazu do obrazu właśnie interpretowała, przedstawiała te dzieła za pomocą swojego talentu. To było właśnie to niezwykłe wydarzenie. Jeżeli chodzi o kolejny projekt, o którym chciałabym opowiedzieć, jest to projekt Co można robić w muzeum. Projekt, który był realizowany właśnie w 2020 roku. Co można robić w muzeum? Edukacja na rzecz partycypacyjnego modelu udziału w kulturze. I bezpośrednim impulsem dla tego projektu stała się rewitalizacja gmachu głównego naszego muzeum przy ulicy Gdańskiej 4. Powstała możliwość zagospodarowania nowej przestrzeni, nie tylko w wymiarze fizycznej aranżacji, ale przede wszystkim jako miejsce spotkania i dialogu. Autorką tego projektu i koordynatorką była Dominika Raduńska-Pacholska i jej chciałabym oddać głos, ponieważ całe podsumowanie znalazło się również w publikacji przygotowanej przez nasze muzeum w ramach projektu. I ona wyjaśnia to następująco. Chcieliśmy poznać, jakie potrzeby i oczekiwania mają mieszkańcy naszego miasta, tak aby z odbiorców mogli stać się współtwórcami muzealnej oferty edukacyjnej. Do współpracy zaprosiliśmy naszych bliższych i dalszych sąsiadów, pedagogów, artystów i twórców. Poprzez szereg spotkań wypracowywaliśmy i wypróbowaliśmy metody, które miały być najodpowiedniejszymi nośnikami ważnych dla nas treści. Merytorycznym punktem wyjścia dla poszczególnych spotkań były dzieła na co dzień eksponowane w Galerii Sztuki Nowoczesnej naszego muzeum. Muzeum jest miejscem szczególnie bogatym w nośniki treści, tworzącym tożsamość osobniczą i zbiorową poprzez gromadzenie materialnej spuścizny w ludzkości.
I tutaj dalej pisze, wspomina tak. Te założenia stały się dla nas drogowskazami, gdy zaczynaliśmy tworzyć program mający integrować lokalną społeczność wokół rewitalizowanego gmachu głównego. Inicjator programu edukacyjnego Marcin Zdanowski, kierownik ówczesny działu edukacji i promocji muzeum, chciał, aby ten budynek, podążając za myślą Reja Oldenburga, stał się tak zwanym trzecim miejscem, żywym, współtworzonym przez lokalną społeczność, obszarem spotkań i kreatywnego relaksu. Temu celowi miał służyć projektedukacyjny. Postanowiliśmy się skupić na naszych najbliższych sąsiadach, mieszkańcach dzielnic Bocianowo, Śródmieście, Stare Miasto, Okole oraz Wilcza Kiary, gdzie występują różnorakie problemy społeczne i ma miejsce słaba integracja lokalnej społeczności oraz słaba współpraca między instytucjami publicznymi a mieszkańcami. Proszę Państwa, robienie projektu partycypacyjnego w momencie, kiedy była pandemia, było prawdziwym wyzwaniem. Ten program nie do końca został zrealizowany w gmachu głównym na Gdańskiej 4, ale myślę, że takim wyjątkowym miejscem stała się Apteka pod Łabędziem, gdzie obecnie Dominika prowadzi program edukacyjny i myślę, że jeszcze będzie na kolejnych konferencjach szansa usłyszenia o tym, w jaki sposób te założenia właśnie tam są realizowane. Natomiast ja chcę Państwa zaprosić do kolejnego projektu, którym był przepis na Bydgoszcz, kulinarne tradycje miasta i regionu.
Jeszcze 2 minuty. Jeszcze 2 minuty.
A 4 mi wyświetla tutaj. <laughs> Tak, i tutaj w tym projekcie zaprosiliśmy również do udziału naszych mieszkańców miasta na początku kwerendy, rozmowy z mieszkańcami, między innymi z osobami, rodzinami, które pływały na barkach szyperskich. Kwerenda i takie zapoznanie z projektem właśnie w sieci, gdzie prezentowaliśmy historyczne przepisy kulinarne. Do współpracy zaprosiliśmy tą nieobecną u nas społeczność, czyli klientów restauracji, różnych restauracji w Bydgoszczy. I zaproponowaliśmy zarówno właścicielom, jak i szefom kuchni współpracę na bazie tych historycznych przepisów zebranych od mieszkańców bądź właśnie pozyskanych w trakcie kwerendy. Przygotowane zostały dania i kilka właśnie obiektów wzięło udział w tym projekcie. Między innymi w restauracji w menu można było zapoznać się z ofertą w muzeum. We wkładce specjalnej był opisany projekt, plus do tego właśnie informacja, skąd dany przepis pochodzi. W tym samym czasie na wystawie czasowej w muzeum też przy danym przepisie była informacja, że to danie można znaleźć w określonej restauracji w Bydgoszczy.
Wystawa trwała bardzo krótko, od 16 grudnia do 27 lutego, niemniej jest to też również czas pandemii, niemniej właśnie około 30 do 40 osób dziennie ją odwiedzało, co jest całkiem niezłym wynikiem na ten czas. Tutaj kuchnia i zajęcia edukacyjne. To dzisiaj to wygląda trochę nieprawdopodobnie. Maseczki i prawda, tutaj zajęcia z aromatami, no to naprawdę trudno uwierzyć. Powstał również Bydgoski Szlak Kulinarny. Weszliśmy we współpracę z Biurem Turystyki, Szkoleń i Konferencji Visite i Stowarzyszeniem Frymak Bydgoski. Zostały stworzone mapy, miejsca, które właśnie można było kulinarnie odwiedzić, próbując bydgoskich smakołyków, bo sam projekt wziął się z potrzeby związanej z częstym pytaniem naszych turystów. Co jest charakterystycznego dla Bydgoszczy? Co można w niej zjeść? Okazało się, że jest to również pytanie aktualne dla mieszkańców miasta, którzy do końca nie mieli świadomości swojego dziedzictwa kulinarnego. Stąd powstał właśnie, można powiedzieć, bardzo udana sieć współpracy. Powstała udana sieć współpracy między muzeum, bydgoską gastronomią i lokalną społecznością. Takim pokłosiem tego projektu, często nasze projekty bywają efemeryczne, ale jednak właśnie tutaj udało się utrwalić przepisy właśnie, a także różne spojrzenia w publikacji. Właściwie jest to pierwsza taka publikacja dotycząca tradycji kulinarnych w Bydgoszczy i te doświadczenia współpracy przenieśliśmy do projektu Kurdystan Oblicza Trwania. Był to festiwal sztuki protonarodów, który realizowany był w Bydgoszczy, on się kończył w zeszłym roku. <clears throat> Jedną z jego części była część dotycząca współpracy właśnie z kuchnią kurdyjską. Shahram Ismael, Kurdyjka z Erbilu, była naszą osobą, z którą konsultowaliśmy właśnie tradycje kulinarne. I odbyły się 3 spotkania, w czasie których mieliśmy okazję doświadczać, dowiedzieć się więcej na temat kultury kurdyjskiej, a efektem tego projektu miało być wzmożenie współpracy z branżą HoReCa. Stąd właśnie ten efekt w postaci również oferty dań kuchni kurdyjskiej w lokalach w Bydgoszczy. I tutaj autorem tego projektu, jeżeli chodzi o wystawę, był dyrektor Wacław Kuczma, natomiast za projekt kulinarny tutaj kuratorką była Monika Kucia i współpracowaliśmy właśnie nad cyklem 3 warsztatów. Kończąc wystąpienie, ponieważ tak pięknie profesor Woźniak na samym początku zrobił takie nawiązanie do konferencji, które onegdaj były w Bydgoszczy. Jesteśmy świadomi tego dziedzictwa. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję spotkać się jeszcze w Bydgoszczy przy różnych realizowanych projektach. Oczywiście bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. A chciałam powiedzieć, że staramy się również chociażby zacząć też odbudowywać niektóre relacje poprzez organizowanie konferencji Bydgostiana, która właśnie dotyczy naszej lokalnej społeczności, ale też coraz bardziej zataczamy kręgi. Kolejna edycja będzie dotyczyła również regionu, ma charakter konferencja ogólnopolski i serdecznie zapraszamy, proszę Państwa, do Bydgoszczy, nie tylko na herbatę z kardamonem, ale również na okazję do tego, żeby nawiązać relacje i żeby właśnie wysłuchać bardzo ciekawych narracji. Bardzo Państwu dziękuję.
I my dziękujemy.